W dzisiejszym odcinku będzie konkurs, w którym do wygrania będą te trzy oto sterowniki firmy Eura-Tech. A oprócz tego opowiem Wam jeszcze o kilku innych rzeczach, które w najbliższym czasie będziecie mogli zobaczyć u mnie na kanale. Także słuchajcie uważnie, bo będzie warto. Pierwszą rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, no to zestaw Xiaomi Smart Home. Jak widzicie, tutaj jest pudełko z bramki od tego systemu. Tak to wygląda na opakowaniu. Tu mamy kontaktrony bezprzewodowe. O. A tutaj jest bezprzewodowy przycisk. Wszystko to o, powinno nam bez problemu współpracować z Domoticzem. Także na pewno w najbliższym czasie pokażę Wam co i jak i czy warto zainteresować się w ogóle tym sprzętem. Kolejną rzeczą są różne czujniki firmy Robodyn. No i wydaje mi się, że rzecz, która zainteresuje Was najbardziej, no to jest o taki tutaj ściemniacz A C. Tak, kupiłem w końcu sobie ściemniacz i pokażę Wam, jak go podpiąć do Domoticza. Na tym może skończę, żeby nie zdradzać Wam wszystkiego. A teraz przejdę do sedna odcinka, czyli do konkursu, w którym będzie można wygrać właśnie taki sterownik W S trzynaście H jeden, czyli tą wersję z czujnikiem temperatury i wilgotności, W S czternaście H jeden, czyli wersję z licznikiem energii, no i W S piętnaście H jeden, czyli wersję tego sterownika z dwoma przekaźnikami. Swoją drogą produkt menadżerowie mają fantazję, nazywając w ten sposób swoje produkty, no ale nie o tym dzisiaj porozmawiajmy, wróćmy do konkursu. Tak więc, żeby wygrać taki sterownik, musicie po pierwsze być moimi subskrybentami, bo ten konkurs jest skierowany dla moich subskrybentów. Także jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, masz teraz na to unikalną szansę, tak więc kliknij ten przycisk subskrybuj, no i obok niego znajduje się ten dzwoneczek, który również powinieneś kliknąć, żebyś w najbliższym czasie dowiedział się od razu, czy wygrałeś taki sterownik, czy nie wygrałeś. Drugą rzeczą, o jaką Was proszę, no to polajkowanie mojego nowego profilu na Facebooku. Link do niego macie tutaj teraz widoczny na ekranie. No a oczywiście zamieszczę go również w opisie pod filmem. Także po pierwsze subskrypcja, po drugie polajkowanie profilu. No myślę, że nie wymagam od Was zbyt wiele, bo sterowniki te postanowiłem Wam po prostu rozdać. Nie dostałem jakichś dodatkowych sterowników od firmy Eura-Tech do przeprowadzenia tego konkursu, czy nie dostałem za to pieniędzy, że taki konkurs Wam przeprowadzam. Po prostu, po prostu postanowiłem że przedmioty, które będę dostawał do testowania, zresztą mówiłem już o tym jakiś czas temu, prędzej czy później znajdą się u Was, o ile oczywiście firma, która przesyła mi takie rzeczy do testów, nie zamieści w umowie klauzuli, w której będzie na przykład tekst o tym, że nie mogę rozdać tych rzeczy osobom trzecim, no to wtedy no nie mogę tak zrobić. No ale tutaj, tak jak mówię, zdecydowałem, że wszystkie te rzeczy będę Wam rozdawał, także tym bardziej warto subskrybować kanał, bo możecie jeszcze dostać coś fajnego. No i trzecim, myślę, najważniejszym punktem jest komentarz pod tym filmem, w którym napiszecie mi, do czego użylibyście jednego z tych sterowników. No i napiszcie to powiedzmy w dwóch, trzech zdaniach, proszę, żeby nie było to dłuższe, no bo chciałbym przeczytać wszystkie te komentarze, no i wybrać trzy, które spodobają mi się najbardziej. Także jeszcze raz, po pierwsze subskrypcja kanału, no i kliknijcie ten dzwonek, po drugie polajkowanie profilu na Facebooku, no i po trzecie komentarz pod filmem, w którym opisujecie, do czego wykorzystalibyście taki sterownik, obojętne który tak naprawdę. Wybiorę trzy najlepsze odpowiedzi, no i rozwiązanie konkursu będzie, myślę, za tydzień. Tak więc ja już się z Wami żegnam, a link do kolejnego odcinka znajdziecie jak zwykle po lewej stronie.